E, tutaj mamy matkę B dwadzieścia. Gdzie ta matka jest? Tutaj. B dwadzieścia jest to linia meda, pszczoła, która tworzy średnie i duże rodziny i przynosi bardzo dużo miodu. Jest w miarę łagodna i posiada wysokie ceny, cechy higieniczności. Tak wygląda matka. E, to jest linia B, to jest linia B trzydzieści dziewięć. E, pszczoła oparta na e, buckfast oparty na pszczole sycylijskiej, skrzyżowany z buckfastem opartym na medzie. O, mamy i matkę. Tak wygląda matka Buckfasta B trzydzieści dziewięć, czyli B trzydzieści cztery pszczoła sycylijska razy meda B sto czterdzieści Thomasa Ruppela. Tutaj mamy matkę pszczelą e, linii B trzydzieści dziewięć opartej na pszczele sycylijskiej. Matka, która została skrzyżowana w tym roku z linią B trzydzieści dziewięć C S, czyli tak naprawdę z trutniami B sto czterdzieści Thomasa Ruppela. Tak to wygląda. Matka, cztela, ma, matka pszczela B czterdzieści pięć z tego roku. Pszczoły bardzo fajnie się nią opiekują. Jest to matka, która ma uszkodzone jedno odnóże i pszczoły dopuściły ją do zimowania, do zimy, mimo wszystko. Bardzo ładnie się nią opiekują. Jest to buckfast oparty na pszczele kaukaskiej. Matka B dwadzieścia, czyli B jeden od Auli Majer razy Lautenthal z dwudziestego pierwszego roku razy B czterdzieści pięć B B. To jest linia Meda, tak wygląda matka linii Meda, linii B jeden. Tutaj mamy na filmie matkę B czterdzieści pięć, czyli buckfast na pszczele kaukaskiej, unasienniony w tym roku na trutowisku Lautenthal. Tak wygląda matka. Inaczej niż tamte. A matki były znakowane w ulikach, więc na pewno nie doszło do pomyłki. Ale tutaj słońce trochę barwy niszczy.